Przedstawiamy relację filmową z Afrodyty w Ośnie Lubuskim, podczas której dla zysku w czasie narastającej fali zakażeń zbagatelizowano rządowe obostrzenia związane z wirusem COVID dziewiętnaście, co miało wpływ na realne bezpośrednie zagrożenie życia i zdrowia osób tam przebywających. Jedną z osób odpowiedzialnych za bezpieczeństwo osób tam zgromadzonych była widoczna na filmie dyrektorka Afrodyty Krystyna Zmitrowicz, dla której, jak widać, ważniejsza jest reklama podawanego alkoholu, jak i jego picie, niż bezpieczeństwo osób tam zgromadzonych, a w szczególności braku poczucia odpowiedzialności za młodych pracowników. Wkrótce opublikujemy materiały filmowe z wydarzeń, jakie miały miejsce po części oficjalnej. Włącz subskrypcję, by być na bieżąco. Naprawdę warto. Takie hity tylko na naszym kanale w Szponach Mafii, który to się cieszy coraz to większą popularnością w Europie, jak również w Stanach Zjednoczonych Ameryki. Do usłyszenia w kolejnych filmach, w których również będziemy prezentować ustalenia dziennikarzy śledczych. Dziękujemy za uwagę.